Nigdy nie wiem, jak trafić. No, jesteśmy w Lugano, nad jeziorkiem. Tu jest taki deptak, gdzie można sobie spacerować wokół jeziora z takimi drzewkami. No a tu mamy jeziorko. Już wam pokazuję. To jest to. Lugano. Nie elegancja Francji.
Мы тут видели.
Już trochę przy zachodzie słońca trochę delikatnie się robi.
Они, кстати, как правило, вот эти вот все.